Dzień dobry, to jest System Shock jeden. Co tam nowego słychać u nas, u pana hakera? Zdobył nową broń, w sumie to zademonstruję, tylko na najniższym poziomie zużycia energii, czemu nie? Prawie w ogóle nie zużywa energii na tym poziomie, natomiast jak było dużo, duża moc, no to wtedy by mógł, kurde, pocisnąć z tego paska. No, nie będę tego na razie używał. Dopiero jak znajdę... O, no może na tych cyborgów tam będzie idealny. Jak znalazł. Natomiast chcę zobaczyć mapę, bo chcę sprawdzić, czy wszędzie byłem. A nie, tutaj są jeszcze jakieś drzwi, gdzie nie byłem. Czyli na południe. I tu jest jeszcze kamerka, co ciekawe. Dobra, tylko tu nie ma i tak kompasu. No, a dobra, nie potrzebuję kompasu, mam mapę. To bez sensu. No właśnie, tędy nie przyszedłem. Czy tego dziada... Uuu, pięknie. Dlaczego go nie sprawdziłem wcześniej? Miałem masę amunicji. Aha, tu mnie nie było. Ej, ej, ej! No, kurde, uda mi się go zabić, ale uszkodzi mnie całkiem. Ta broń jest niezła przeciwko nim. Powiem tyle. Ponadto wiem, że tutaj będzie, kurde, biologiczny to. Ech, jakby to zrobić, kurczę, dlaczego ja jeszcze nie mam żadnych tych gadżetów, które leczą z biologicznego zatrucia? Ma tu nic więcej? A, pierdziele, tu jest ciemno. Chyba nic nie ma, tylko lok jeden. Spadam stąd. Okej, najgorzej. Podejrzane. A nie, to te drzwi, które tam się zacięły. Dobra, następny, trzydziestego pierwszego października. Gross.
Now we've got to get to the bridge and stop Shodan.
Gross. Hipska.
Some of us want to go to the flight deck and escape instead. Hopefully, there's still some weapons in the armory we can use against the mutants. Todd Blankenship was able to get the combination, seven oh five, from a security officer. We're gonna try for it tomorrow.
Jesteśmy prawdopodobnie ostatnim punktem oporu na stacji. Niektórzy z nas proponują atak na mostek, inni są za przebiciem się na pokład lotów i uruchomieniem kapsuł ratunkowych. Jednakże ani jedni, ani drudzy nie wiedzą, jak pokonać armię cyborgów i robotów chroniące te miejsca. Chroniącą. Niekiedy nadcho- nachodzą mnie bardzo czarne myśli. Może naszą jedyną nadzieją jest dostanie się do zbrojowni w sektorze Gamma. Z uzbrojeniem, które tam znajdziemy, może nam coś się udać. Todd Blankenship poznał kod do zbrojowni od wyższego oficera siedemset pięć. Spróbujemy tu, jak już go mam. Tylko co z tego, skoro nie mogę... A zaraz. A ja tu byłem? To jest właśnie zbrojownia. Zaraz. Jak to jest? To nie jest zbrojownia chyba. To jest jeszcze jakieś inne miejsce.
Zarąbiście. Ponieważ są tutaj paczki, znaczy skrzynki, a to zawsze zawiera coś ciekawego. A, trochę nabojów, no ale... O, cześć kolego! Się za... skitrał konkretnie. Tam coś jeszcze leży. Chyba apteczka. Nie, to jest zegarek, albo uszkodzony zegar. Nic więcej tu chyba nie ma. Ale mam dosyć mało zdrowia, to jest w sumie dosyć niebezpieczne, że tak łażę sobie z takim stanem. Tu byłem na górze i wydaje mi się, że większość miejsc to już mogłem zwiedzić na tym poziomie. Pokaż jeszcze mapkę. To było... A, już wiem, gdzie można jeszcze iść, czyli... Kurde, nie chcę tego. Um... Wrócę się do tego szybu wentylacyjnego, czy jak to... Nie, nie wentylacyjnego, o, a jeszcze tu jest coś. Dobra, wiem jak tam iść. Tędy. Czy ma jakiegoś sekretu? Nie, jest tylko wykładzina. Kurde, no. O, teraz już się udało, zarobiście. Ha, udało mi się dostać do zbrojowni. Innym się nie udało, mi się udało, to coś świadczy, powiedzmy. Okej. Znalazłem tak, granat M P, dwie miny. Na razie tych gadżetów nie będę używał, to już mam. Uuu, granat gazowy, granat y, odłamkowy. Jeszcze są dwa ciała, trzy ciała nawet. Okej, nic nie ma. I kolejny ten Spark Beam. Całkiem niezłe rzeczy. Eee, zaraz, którędy się szło? To sobie mogę wziąć jeszcze. Którędy się, kolego, szło? Tędy chyba. Do tego pomieszczenia, gdzie było... Gdzie była pierwsza śmierć nastąpiła. Dobra, tędy na pewno. Tak, czy nie? Nie, zaraz. Ma coś... Nie, w ogóle nie tędy? A zaraz, a tu jeszcze coś jest, ale... Czy ja tu byłem? A, dobra, byłem. Kurde, pomyliłem się, sorry. Powstań, chłopie. I ostrożnym krokiem zupełnie w innym kierunku jednak. A, zmęczyłem się, zmęczyłem gościa. Naprawdę słabą kondycję.
<clears throat> No to jak nie tędy. Tędy nie. Kurde, jak to by szło? Tędy nie? Tam coś było? Tam chyba tylko paczki. Albo się totalnie pomyliło coś. Aha, wiem. Pomyliłem się. Tędy trzeba. Tędy. I tędy. Dobra, i co to jest? Jeszcze jedna mała sprawa. To. Aha, czyli tu nic nie ma. Jest biurko. Żadnego loga, żadnego nic. Dobra, wchodzimy do tego okropnego pomieszczonka. To był sekret? Nie, sekret był tam obok. Ale nie, no tu jest jeszcze ten drugi sekret. Kurde, co to ma być? Shodan blokuje jeszcze tym poziomem zabezpieczeń. Teraz mogę się bardziej tutaj rozejrzeć. Jest trochę bezpiecznie, bo zabiłem tego ciecia, który tam na górze był. Trochę mnie to przestraszyło. Dlatego powolnym krokiem eksploracja. Okej, jakieś zwłoki. O, log. Jakieś drzwi, włas. Tam czas. Kurde, komórka mi się rozładowuje. Dobra, czas przeczytać coś. Się odstresować lekturą.
I must be one of the last ones who hasn't changed. Shodan must have altered the healing machine I installed in Alpha Quadrant. It does things to people now. I, um, I think I saw Beth yesterday, but she had so many implants I c- couldn't be sure. If, if I can get to the machine, uh, I know I can set things right again.
Niedawno odkryłem oazę spokoju z dala od całej walki i okrucieństwa. Mutagen spowodował ogromne zmiany w mym organizmie i wiem, że nie zostało mi dużo czasu. Słyszałem, że Shodan przemienia ludzi w cyborgi w sektorze Alfa. Cóż za ironia, dawniej maszyna ta służyła ludziom, a teraz dzięki niej ludzie zmieniają się w bezwolne narzędzia. <laughs> U, apteczka. Kurde. Cały czas mamy w sumie mało zdrowia. Zapis! To jest. Dobra.
A, czyli to mnie tylko doprowadziło do jakichś zwłok, które nic nie zawierają na dokładkę. Nic tu nie ma, nic, a nic. Mogę ewentualnie zrzucić się teraz tutaj. Uważaj! Dobrze. Yy, zarąbać tego gościa. O, come on, idzie stąd. Eee, a, tu coś leży. O, je, a, grama, gramat. Gramat to w ogóle słowo tworzę. Yy, czy to gdzieś prowadzi? Kurde. Ej, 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 ej. O kurczę, jaka, jakie promieniowanie. Strasznie duże. Yy. Znaczy, jak na ten... Co za dźwięki? Jak na razie to i tak jest małe, bo wiem, że w przyszłości promieniowanie są naprawdę jeszcze dużo, dużo większe. To jest dwadzieścia pięć, to nie jest aż tak dużo, ale... Pomału trzeba podkrywać. Tutaj na pewno jest, no właśnie, można uciec tędy. Więc wydaje mi się, że wszystko tutaj chyba w tym pomieszczeniu, prawda? Czy nie? Żadnego sekretu tu nie zostawiłem. Dobra. Więc chyba nie pozostaje nic innego, tylko pójść do tamtego miejsca, gdzie jest masa cyborgów. Wepchana w jedno ciasne pomieszczonko. Dun, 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 dun. A, tu się pustało zrobiło, kurde. A, wiem co zrobię. Wyleczymy się. Bo można. Teraz droga bezpieczna. Wiem, że tutaj jest koły. Bum. Dawaj apteczkę. Wiem, że masz. Spadaj. Głupcze. Ej! Kurczę. Kurde, coś ostatnio słabo z tymi mutantami, nic nie noszą. Dobra, czyli teraz tak. Mała droga naokoło. Do miejsca, gdzie się można wyleczyć, czyli... W sumie trochę bezsensowną drogę wybrałem chyba, dłuższą. Ale co tam? O, to mogę sobie. Tędy, nie? Czy nie? Nie, w ogóle źle poszedłem. Gdzie ja mam iść? No. O kurde, chłopie, skoncentruj się. Tutaj. Dobra, jak na razie to można... O, kolego. No nie, właśnie chciałem powiedzieć, że zawsze cztery walnięcia zabijam, ale jednak okazuje się, jednak tego gościa zabiły trzy, więc... Ech. Kurde. What the hell?
<clears throat> Dobra, tylko teraz wybrać to od E zaraz. Aha, to jest ten włas, który jest zamknięty. Dobra, chciałem tylko zaznaczyć na mapie. Pam, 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 param, pam. Otwórz cienkie drzwi. Ciężkie drzwi. Eee, tutaj? Nie. Tutaj. Come on, powiedzcie, że to jest pusto. Kurde. Skąd ich tyle jest? No jasny gwint. Dobra, i to jest chyba idealny moment, żeby zrobić przerwę, jak tam czas? A, dobra, jeszcze dobiegnę do tego miejsca, gdzie miałem w sumie dobiec. Pam, param, pam, pam. Czyli, koledzy... Kurde, cały czas mam to wrażenie, że nie wszystko odkryłem, no ale dobra. Za dźwięki. Tędy, tak? Tu i do góry będzie trzeba. Dobra. Także widzimy się w następnym odcinku. Słyszymy się, nie widzimy się. Na razie.